Counting double digit thousands.
Witam wszystkich. Dzisiaj są, jakby tak powiedzieć, dni budowy. Trochę ciężko mi z palcem, bo mam wybitego, ale jakoś to mi idzie. Budujemy, buduję wolierkę. Nie, że nie największa, ale to wystarczy taka. Mam zamiar zrobić dwie, chociaż tamta trochę mi popękała. Miała być pierwsza tamta, ale dostałem takie płyty, nie płyty różne. I myślę, że by z takich zrobić. To trochę pozmacniałem, przybiłem kątowniki. Troszeczkę krzywo, bo małe były. Żem za małe kupił i ten. I nie będzie. A tak to muszę na razie jakoś to zrobić. Tylko nie wiem, z której strony większą przybić. Czy od południa, tu, czy, na, czy od północy. Tą większą. Bo tą mniejszą to na razie nie wiem, kiedy będę kończył, bo czasu nie mam za bardzo. Czasu nie mam i, i tak. Także jak będę, jak jakieś będą prace szły do przodu, to będę wam pokazywał. Także do zobaczenia, do za chwilę. Znaczy dla mnie to będzie dość długo, a dla was to sekunda, dla mnie to będzie godzina. Także do usłyszenia. Pogoda nam coś nie sprzyja, ale nie poddajemy się. Robimy dalej. Chyba że zacznie lać deszcz, no to sobie trzeba będzie uciekać, a że śniegu, no to się trochę oczepię i będzie dalej można robić. Dobra, wracam do pracy. Ucinam tą deskę. No i dobra, dobra, znaczy zabieram się, bo czasu nie ma. Jest jedna zamieć. Chyba trzeba będzie przerwać pracę. Jak to wam pokazać, żeby... O! Na rękawicy widać, cały już biały jestem. Sypię jak nie wiem. Jak nie przestanie w ciągu chwili, tak? Trzeba będzie przerwać pracę. Dobra. Na razie jeszcze będę pracował. Pokażę wam, co zrobiłem. Myślałem, żeby tam nie zatykać, tylko wezmę taką samą płytę teraz przybiję tu. Trochę rozszerzę. Tamtą. Tam co jest ta dziura. Przybiję siatkę. I z przodu będzie siatka. I pod spodem siatka. No i dobra, na razie to tyle, dobra. No praca rwie. Wre, wriwie. Jakoś tak. Jakoś to nam na razie idzie. Tu żem przybił deski. Tu jeszcze przybiję listewkę, tu właśnie będę ją ucinał. I wstawię ją tu.
Tu potem pójdzie siatka. I teraz nie wiem, gdzie tu ją przybić. Chyba tu ją przybijemy. Jak to pójdzie tu. Nic, będę się za chwilę o tym martwił. Tutaj będzie siatka szła tędy. Tu dobiję. Pójdzie tu. Tu, tu, tu. I tu przybijemy, jakoś to będzie. Bo chciałem zabić całkiem tą ścianę. Ale myślę, mam takie ciuki, co żebym wykorzystał i myślę, tutaj będzie siatka, będzie więc większy przewiew będą miałem w wolierce. I tak będzie cały przewiew, bo tu będzie taki o, dzyndzybą zrobiony. Hmm. Jakoś to będzie. Dobra, nie będę przydłużał, bo się tam będziecie pewnie nudzić. Także utnę to, przybiję. Porobię już ostateczne takie przeróbki. I pokażę, jak to wygląda bez siatki. Dobra, do zobaczenia. Do zobaczenia. Dobra, przybiłem to już wszystko. I będę to pomału teraz obkręcał. Dobra. No i tak wygląda cały, cała wolierka. Tutaj będzie zrobione są będą dźwirka. Jakoś to trzeba jeszcze będzie tam próbować umocnić tam tyły. Piszcie mi w komentarzu, z której strony lepiej, czy z południowej, czy z północnej. Może komuś to tak ten, może ktoś będzie też to taką chciał zrobić, to takie będzie umocnienie. Też żem szukał, żeby zrobić jak najłatwiej, musiałem teraz to własnym pomysłem wszystko robić. Także jeśli chodzi o wolierkę, to już tyle. Więcej pomysłów już na razie na wolierę nie mam. To tylko siatką obiję wszystko. A propos wszystkiego, przy okazji taki mały bonusik. Malec. Taki bonus dla was. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale są jajeczka. Dwa. Czarny samczyk pilnuje. Są nareszcie pierwsze jajka. Tamta samica będzie na razie luźna. Tu myślałem, żeby takie zainstalować. No i chyba zainstaluję, to wezmę tak przyteguję i będzie dobra. Czyli to tyle. To by było chyba wszystko. Aha, no i mamy jednego zbiega z gołębnika, bo Samica wczoraj uciekła. Cwaniara. Chciałem dać im jeść, a ta se tutaj zajrzała, że drzwi są niedomknięte i, i prysła. Cwanica. To się długo nie nacieszyła wolnością, bo ją jaszcząb zaraz zaczął goniać. I czy ją złapał, czy nie, to tego wam nie powiem. Wiem, że na chwilę siadła u mnie na dachu. Pooglądała się. No i musiała za chwilę szybko uciekać, bo ją mój ko- kolega zaczął ścigać. Ten pan jaszcząb. Trzeba trochę gołąbków nabyć, tego będę musiał gołębia usunąć, bo on jest trochę taki nie za dobry. Teraz coś taki choruje, taki wyschnięty troszeczkę jest, taki jakiś. Trzeba będzie go lepiej usunąć, żeby nie zaraził reszty gołąbków. Mam ich naprawdę już niewiele. Co chwila mniej, ale teraz myślę, że czarny samczyk i połowa samisia zrobią resztę i odbudują hodowlę jako taką. Aha, jak może, może nie wiem, czy mówiłem, czy nie, ale to jednak będzie samczyk. Tak, to jest jednak samczyk. On zaczął boruczeć, on dziwnym trafem on się sparzył z tym czerwonym, ale nie będę kombinował z nimi, także to wszystko. Dziękuję, do widzenia.